Witam Was serdecznie. W tym filmie powiem Wam o najważniejszym zestawie narzędzi do pracy osobistej, do pracy własnej, do pracy sam na sam. To jest książka, która trafiła w moje ręce około 20 lat temu. Siedziałem w domu, byłem na rencie i zeszyt, w którym sobie rysowałem w tamtym czasie, mi się skończył, kartki mi się skończyły. Mówię, idę do brata do pokoju, wezmę jakiś tam zeszyt. A że nie miał zeszytów, patrzę, są jakieś książki. Wziąłem jeden z egzemplarzy. To była książka podobna do tej, bo to jest akurat tego samego autora, tylko tutaj są akurat zasady skutecznego przywództwa, ale wtedy to było 7 nawyków skutecznego działania, podobna szata graficzna, bestseller, ogólnie wtedy to było około 10 milionów sprzedanych egzemplarzy, teraz już jest 20 bodajże milionów sprzedanych egzemplarzy. To, co zwróciło moją uwagę, to to, że to był podręcznik, który obiecywał jakieś praktyczne rozwiązania dotyczące rozwoju osobistego, dotyczące życia, praktyczna psychologia. Z psychologią ogólnie miałem do czynienia około 10 lat i to wszystko, co wtedy w tamtym czasie czytałem, a dużo tego czytałem, to zaprowadziło mnie na manowce albo zmarnowało mój czas. Niektóre książki, które w tamtym czasie czytałem, to było między 96, 5, 6 rokiem a 2005 rokiem, to naprawdę niektóre książki, które wtedy były dostępne z obszaru psychologii, rozwoju osobistego, to nie były warte papieru, na którym zostały napisane. Więc moje podejście do psychologii było bardzo krytyczne i negatywne. Postawiłem krzyżyk na psychologii, powiedziałem, nie chcę tego dziadostwa dotykać, nie zmarnuję więcej ani chwili na kolejną dziadowską książkę. Naprawdę taki był poziom, jeżeli chodzi o książki, literaturę dostępną w tym zakresie właśnie w tamtym czasie, w tamtych latach. Przeczytałem też książkę, która rzeczywiście miała pewną praktyczność w sobie. To była Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Jednak to była książka, która uczyła, jak manipulować. Ja ją przestudiowałem, ja ją stosowałem i oszukiwałem na jej podstawie ludzi, głównie kobiety, i to było przyczyną moich największych później problemów emocjonalnych, psychicznych, dlatego że po tych okropnych rzeczach, które robiłem, wykorzystując czyjeś zaufanie, oszukując, manipulując ludzi na podstawie zestawu technik przedstawionych w książce Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi, po tym życie na trzeźwo było nie do przyjęcia. W związku z tym tą literaturę z zakresu rozwoju osobistego czy psychologii traktowałem jako najgorsze zło. Byłem na etapie, gdzie amfetaminę brałem dożylnie kilka razy w tygodniu. Ogólnie tak jak wyglądało moje życie, więcej opisuję w filmie Dźwignia Duchowa. Jeżeli jesteście w programie, jeżeli bierzecie udział w naszych warsztatach, to z pewnością ten film już był wcześniej do Was wysłany, gdzieś macie do niego dostęp, ale jeżeli ktoś z Was nie oglądał, to warto obejrzeć najpierw film Dźwignia Duchowa. No i tak się zaczęła moja historia, moja podróż z 7 nawykami skutecznego działania i z racji tego, że byłem po około 10 latach, gdzie swoje życie budowałem na niewłaściwych zasadach i dopiero po około 10 latach, jako dorosła osoba w wieku około 25 lat zdałem sobie sprawę, że te zasady to nie są zasady, że to są kłamstwa po prostu, że to jest bardzo wykrzywiony obraz rzeczywistości, zniekształcony i nic dziwnego, że wylądowałem w rowie życiowym, skoro miałem błędną mapę rzeczywistości. Więc byłem po takiej metamorfozie, po takiej zmianie Wewnętrznej, po analizie wartości, zasad, paradygmatów, na których budowałem swoje dorosłe życie, co mnie doprowadziło do rowu życiowego, do tragedii, tak najogólniej rzecz ujmując. W związku z tym, jak trafiłem kolejny zestaw zasad, to powiedziałem sobie, że zanim wdrożę jakąkolwiek z tych zasad tegoż autora, to ja najpierw sprawdzę, czy to rzeczywiście jest zasada, czy ona rzeczywiście działa. Ja ją przetestuję na swój sposób. I okazywało się raz za razem, że cokolwiek stosowałem ze zbioru zasad przedstawionych w książce 7 nawyków skutecznego działania, to przynosiło rezultaty. Ja w przeciągu miesiąca znalazłem pracę, poszedłem na terapię, ja rzuciłem amfetaminę, mimo że brałem dożylnie. Miałem przełomowy rok. Odkryłem przede wszystkim swój sens życia w tamtym czasie. Autor tej książki poprowadził mnie bardzo wyraźnie za rękę, można powiedzieć, odsunął wszystkie przeszkody, które stały na mojej drodze, żeby sięgnąć po piękne marzenie, które w tamtej sytuacji, w której byłem, to było coś nierealnego. To było coś nierealnego, ale autor przekonał mnie, że warto się odważyć. I ja się odważyłem, dokopałem się do swojego sensu życia, do swojego głębokiego marzenia i wyruszyłem w tym kierunku, stosując zasadę proaktywności, stosując zasadę najpierw rzeczy najważniejsze, czyli strategiczne planowanie, zasadę zaczynaj z wizją końca, czyli najpierw zobaczyłem wizję końca, do której chcę dotrzeć i po tym czytałem o kolejnych zasadach, do jakich powinienem się stosować. Czytałem o kolejnych prawach, jakimi rządzi się tutaj życie na tej planecie i rzeczywiście zacząłem skutecznie realizować swoje cele. Swoją wizję pierwszą, taką z dużych wizji, zrealizowałem na przestrzeni 7 lat. W międzyczasie szmat drogi przebyłem, po prostu rozwinąłem się mocno zawodowo. W wielu obszarach się rozwinąłem. W międzyczasie się nawróciłem też, pojawiłem się w kościele, zacząłem też pewnego rodzaju służbę społeczną i tak dalej, i tak dalej. Moje życie zaczęło bardzo mocno iść do przodu i to, co jest ważne w tej książce 7 nawyków skutecznego działania, to, co jest bardzo ważne, jaka jest przewaga tej książki nad innymi? Jest między innymi taka przewaga, że w tym materiale, w tej lekturze macie komplet narzędzi. Jeżeli przeczytacie 7 nawyków skutecznego działania, to jeżeli chodzi o książki z rozwoju osobistego, to nie będziecie musieli czytać żadnej innej. Jeżeli chodzi o realizowanie bardzo dużych celów, jeżeli chodzi o realizowanie dużych wizji, tutaj macie kompletny ekwipunek, kompletne wyposażenie, które Wam pozwoli osiągać bardzo duże rezultaty. I przykładem jest moje życie. Będąc w beznadziejnej sytuacji, odbudowałem swoje życie prywatne, a teraz od lat pracuję już w zespołach ludzi i w zespołach ludzi my też wdrażamy tą lekturę. Ludzie wiedzą, że 7 nawyków skutecznego działania to jest taka podstawowa kwestia, którą trzeba nie tyle odhaczyć, ale trzeba się z tym tematem zapoznać. I widzę w zespołach młodych ludzi, które współtworzę, w których jestem jednym z liderów, widzę, że to bardzo pozytywnie przekłada się na ich wzrost, na ich wpływ. Są to osoby na poziomie, są to osoby szerokich horyzontów, mają Osiągnięcia, realizują duże wizje, duże projekty. Teraz wspólnie z Lizą na przykład wdrażamy projekt Newborn, czego Ty jesteś beneficjentem, także cieszę się, że jesteście z nami. To, co my robimy teraz z Lizą, chcemy dotrzeć do jak największej ilości Polaków w kraju i za granicą z tym przesłaniem. To jest wizja społeczna, to nie jest nasza osobista, prywatna wizja. Tutaj już działamy na tym pułapie relacji współzależnych w 7 nawykach skutecznego działania. Najpierw mamy zwycięstwa prywatne, potem wchodzisz w relacje współzależne i wspólnie pracujemy nad przemianami społecznymi, narodowymi, globalnymi. Taka jest po prostu kolej rzeczy. Te przesłanie, mam z nim do czynienia już 20 lat, to jest częścią mnie, wiem, o czym mówię, podpisuję się pod tym całym sobą, chcę być dla Was wsparciem również poza tą lekturą, bo jestem osobą, która potrafiła w skuteczny sposób też skorzystać z narzędzi tam zawartych. Trzeba do tego mieć jakieś tam predyspozycje, odpowiednie może podejście. Czasem komuś jest potrzebne wsparcie dodatkowe i my dla Was jesteśmy też tym wsparciem, ale oprócz tej książki oczywiście są żywi ludzie i dźwignia duchowa to też jest bardzo zasadnicza kwestia, to jest kwestia fundamentalna, no i wsparcie naszej społeczności na Facebooku między innymi, wsparcie zespołu Newborn, posiłkujemy się narzędziami z ery informacyjnej, w związku z tym kanał na YouTubie bardzo pomaga. Wykorzystujemy właśnie dobrodziejstwo, jakie daje technologia. Staramy się to robić, staramy się w ten sposób podchodzić, wykorzystywać technologię do wartościowych rzeczy. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania związane z tematem co do tej książki, będziecie chcieli ją kupić gdzieś u nas na stronie czy gdzieś, albo na warsztatach, my na warsztaty będziemy wozić te książeczki, zawsze ze sobą zabierać jakiś tam pakiet, żeby na bieżąco można było sobie od razu ją wziąć do domu i zacząć z nią pracować. Ja startowałem z bardzo głębokiego deficytu i teraz mam jakiś tam pułap. Ty możesz startować z jakiegoś dość wysokiego pułapu, to wyobraź sobie, jak wysoko możesz polecieć, skoro masz inny start niż ja 20 lat temu.